Owoc światłości polega na wszelkiej dobroci, sprawiedliwości i prawdzie. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maryja Zawsze Dziewica. Dzisiejsza niedziela miała uzmysłowić katechumenom, a więc osobom przygotowującym się do przyjęcia Chrztu Świętego w Wielką Sobotę, jak wielką łaską obdarzy ich Pan Bóg, a więc przede wszystkim wyzwolenie spod władzy diabelskiej, w której jesteśmy przez grzech pierworodny, który to zostaje w końcu unicestwiony na skutek sakramentu Chrztu Świętego. I nie bez powodu do niego używa się przede wszystkim także i tej wody, ponieważ ona symbolizuje życie. Tam, gdzie jest woda, tam jest życie, ale również niczym byłaby ta woda, gdyby nie działanie Ducha Świętego, gdyż grzech sprowadza nas do tego, że jesteśmy duchowo martwi. Ale także martwi jesteśmy wtedy, kiedy nie mamy na sercu i na sumieniu spraw ludzi drugich, ale w szczególności naszych bliźnich. I tak na przykład święty Paweł w liście do Filipian mówi nam o tym, niech każdy ma na oku nie tylko swoje własne sprawy, ale także i drugich, ponieważ diabeł nie będzie stał biernie i patrzył, jak mocą Bożą wyrywamy duszę z jego szponów. Natomiast jeżeli chcemy zacząć jakiekolwiek nawrócenie kogokolwiek, to musimy najpierw zacząć swoje własne nawrócenie. I tak na przykład święty Beda Czcigodny, komentując dzisiejszą Ewangelię, mówi nam, że nawrócenie dokonuje się w trzech etapach. Po pierwsze, polega ono na wyrzuceniu diabła, tak jak to uczynił nasz Pan Jezus Chrystus w dzisiejszej Ewangelii. Po drugie, na uzdrowieniu ciała, a więc to jest uleczenie wszystkich naszych zranień, które możemy nosić na naszym ciele i naszej duszy, spowodowanych właśnie przez grzech, czyli naszą nieodpowiedzialność, złe wybory. Ale po trzecie, zobaczmy, że Niemy w dzisiejszej Ewangelii przemówił. To znaczy, że mamy dawać świadectwo naszego nawrócenia swoim własnym życiem, przede wszystkim świadectwem, a więc tą światłością łaski Bożej wypływającej właśnie z tego naszego przykładu, z tego naszego świętego życia, bo wszyscy do świętości jesteśmy powołani i wezwani i daj Boże, abyśmy wszyscy także do niej dążyli. No i właśnie słowo, ale słowo, tak jak mówi święty Franciszek, musi pozostać tylko i wyłącznie ostatecznością. Święty Cezary z Arles komentuje, że przed Chrztem Świętym byliśmy niewolnikami szatana. Dopiero obmycie w wodach Chrztu Świętego, które to również przy sprawie działania mocy Ducha Świętego uczyniło nas dziećmi Bożymi, które, jak mówi święty Paweł, zostały wyzwolone ku wolności. To wtedy zostaliśmy przede wszystkim naznaczeni tym znamieniem przynależności do Królestwa Bożego. Staliśmy się współdziedzicami świętych i domownikami Boga, jak to mówi o tym także i święty Paweł. A więc ku wolności wyswobodził nas Chrystus. Jednak tę wolność możemy zawsze zatracić, wdając się na nowo w diabelskie jarzmo grzechu. I tak przykładem ohydnego grzechu było zarzucaniem przez Żydów wiarołomnych naszemu Panu Jezusowi Chrystusowi, że wyrzuca złe duchy mocą ich przywódcy Belzebuba.
W ogóle nasz Pan Jezus Chrystus odnośnie tych słów miał wystosować jedną z lepszych ripost, na które stać tylko takich najlepszych kaznodziejów, jak on sam był. A więc zapytał się, skoro ja mocą złego ducha wyrzucam złe duchy, to czyją mocą wyrzucają je wasi synowie? A także Pan Jezus podkreślił, skoro wy źli jesteście, to przede wszystkim musimy także sobie my zadać to pytanie, czy my aby jesteśmy lepsi od tych Żydów? Ponieważ każde oszczerstwo rzucone na drugiego człowieka sprawia to, tym bardziej na ochrzczonego, na ochrzczonego przypomnę, z racji tego, że tworzy on z Chrystusem jedno ciało, którym jest Kościół, ale żeby należeć do tego Kościoła, trzeba wyznać także prawdziwą wiarę. To przede wszystkim rzucamy je wobec samego Chrystusa. I tak jak Żydzi pokazali w dzisiejszej Ewangelii takie dwa momenty. Po pierwsze swoje skamieniałe serca, przed którymi właśnie Pan Jezus nas ostrzega. Nie zatwardzajcie serc waszych, chociażby to mówi Pan Bóg w księdze Izajasza. A więc również nasz Pan Jezus Chrystus przyszedł po to, aby również uleczyć te skamieniałe serca, te zranienia naszych dusz. I o tym także mówi ten sam prorok Izajasz w również pieśni o cierpiącym słudze. Ale również słowa, chociaż wy źli jesteście, oznaczają, że Żydzi byli niewolnikami diabła, ponieważ odrzucili oni prawdę. A powtórę, jest to też nawiązaniem do Księgi Wyjścia, kiedy to chociażby Aaron z Mojżeszem rzucili przed faraona laskę, która zamieniła się w węża. Ale podobny cud zresztą uczynili magowie egipscy. Też rzucili laskę i one zamieniły się w węża. Ale zobaczmy, że właśnie ta laska rzucona przez Aarona, czyli ten Boży znak, pożarł tą laskę, de facto to już był wąż, pochodzącą od magów egipskich działających mocą złych duchów. A więc jest to znak, jak Bóg mocą właśnie grzechu, czyli śmierci, zniszczy śmierć. A więc zniszczenie śmierci jej własną bronią. Królestwo wewnętrzne skłócone z dzisiejszej Ewangelii nie może się ostać. I tak na przykład po tym, czy jaka, jakiś kościół jest prawdziwy, możemy chociażby zobaczyć po znamionach tego kościoła. Skoro Królestwo Ojca, Syna i Ducha Świętego jest złączone nierozdzielnym spoiwem miłości, prawdy i jedności, to zobaczmy, że Kościół katolicki różni się od tych sekt heretyckich, które zwykle się kończą wraz ze śmiercią ich pseudoguru, tym, że on jest ugruntowany na skale, a tą skałą jest Chrystus. Tą skałą jest także Piotr, któremu, jak mówi święty Izydor, także taki jeden z ojców Kościoła, nasz Pan Jezus Chrystus razem z tytułem tej skały miał nadać wypływającą właśnie jego władzę z jego własnego urzędu, czyli głowy Kościoła, tym samym ustanawiając go tąże widzialną głową Kościoła. A więc Kościół ugruntowany na apostole Piotrze przetrwał dwa tysiące lat. Mimo tego, że non-stop zalewają nas wszelkiej maści wody modernizmu, czyli herezji, mamy ataki z zewnątrz, mamy jeszcze co gorsza wilków w owczej skórze wewnątrz, to jednak bramy piekielne Kościoła katolickiego założonego przez naszego Pana Jezusa Chrystusa na apostołach i przede wszystkim na świętym Piotrze nie przemogły. I tym się różni właśnie Kościół święty, ten prawdziwy Kościół od tych heretyckich i schizmatyckich synagog szatana, które kończą się wraz z ich sekciarskimi guru.
Ale Pan Jezus również do dzisiejszej Ewangelii, można to nawiązać, wypędza z naszej duszy diabła poprzez chrzest. Wypędza go także poprzez spowiedź świętą. Tak niestety ludzie z racji tego, że są niestali, że są chwiejni, wpadają po raz kolejny w te same grzechy, które kończą się jeszcze gorzej niżeli poprzednio. Ponieważ, jak mówi nasz Pan Jezus Chrystus, jeżeli zły duch zostaje wygoniony z człowieka, błąka się po bezwodnych miejscach, a więc błąka się po pustyni, tak samo jak po pustyni błądzili Izraelici przez czterdzieści lat i wtedy także byli kuszeni przez tego szatana do buntu przeciwko Panu Bogu. Szatan również kusił naszego Pana Jezusa Chrystusa na pustyni. Ale zobaczmy również, że pustynia jest po prostu takim miejscem, gdzie nie ma wody, a więc nie ma życia. Pan Jezus mówi w dzisiejszej Ewangelii, że wraca on do tego człowieka, który także wraca do grzechu i bierze ze sobą jeszcze siedmiu duchów gorszych niżeli on sam. Dlaczego liczba siedem? Bo siedem oznacza doskonałość Bożą, a szatan jest tym, który będzie małpował zawsze Pana Boga i stan owego człowieka staje się gorszy niżeli był poprzednio. I tak właśnie jest z nami. Bo zobaczmy, o ile przede wszystkim w relacji do Pana Boga. Jeżeli wcześniej nie znaliśmy Pana Boga przed naszym nawróceniem, a przypominam, że skoro codziennie grzeszymy, także codziennie się musimy nawracać, ale szczytem kulminacji tego nawrócenia jest każda spowiedź święta, ale w szczególności spowiedź generalna z całego życia, do której zachęcam każdego z was, który ma na sercu swoją wiarę i rzeczywiście chce ją pielęgnować jak taką roślinkę, która wzrasta do nieba i wydaje właśnie owoc w swoim czasie, jak o tym mówi Psalm pierwszy. A tym owocem jest życie wieczne i także uświęcenie innych, czyli uczynki miłosierdzia wobec Boga i wobec bliźniego ze względu na tego Pana Boga. No to zobaczmy również właśnie nawiązując jeszcze do tego demona, który wraca. Przed nawróceniem, owszem, grzeszyliśmy, grzechy nasze były ciężkie, ale nie bolały tak bardzo Pana Jezusa, jak po nawróceniu, kiedy już mamy dostęp do prawdy, kiedy już żyliśmy w Jego łasce, kiedy karmiliśmy się Jego ciałem i krwią. I wtedy jeszcze byliśmy do tego stopnia wiarołomni, nawet gorzej niżeli Judasz, że zdradziliśmy Go i ponosimy tego konsekwencje. Dlaczego? Ponieważ Pan Bóg czasami dopuszcza do naszego życia właśnie skutki naszych złych decyzji, abyśmy wypili piwa, którego sami sobie nawarzyliśmy, żebyśmy przekonali się, że ten kielich goryczy nie jest dobry, mimo tego, że diabeł przedstawia go nam w złotym właśnie tym kielichu, ale jego zawartość jednak jest trująca. Tak jak trujący jest jad grzechu, tak jak trujący jest jad tego węża, który także kąsał piętę Izraelity na pustyni. Jeżeli natomiast spojrzymy na tego miedzianego węża, którego Bóg kazał uczynić Mojżeszowi i uwierzymy w niego, wtedy będziemy musieli sami wziąć nasz krzyż na siebie i iść wypełnić wolę Bożą. Ale kto najwierniej wytrwał pod tym krzyżem? Ano właśnie Najświętsza Maryja Panna. I tutaj także pozostaje to pytanie, jak ustrzec się od upadku i od grzechu? Końcówka dzisiejszej Ewangelii mówi nam o Najświętszej Maryi Pannie.
Błogosławione łono, które cię nosiło i piersi, któreś ssał. Żywy kult maryjny, który prowadzi nas do Chrystusa, ponieważ zawsze On jest chrystocentryczny, jest naszym ostatnim kołem ratunkowym rzuconym nam przez Pana Boga, który strzeże nas od grzechów, pokus i upadków. Ale nawet jeżeli padniemy, to padniemy w ramiona tej dobrej Matki, a ona nas tylko podniesie i ugruntuje pod krzyżem swojego życia. Ale zobaczmy, że również ugruntowanie pod krzyżem oznacza rozważanie tajemnic naszego zbawienia. A więc ona poprzez swój święty różaniec prowadzi nas do nieba. Pozostańmy wierni modlitwie różańcowej. Módlmy się gorliwie o nawrócenie i zbawienie dusz dla naszych bliźnich, ale w szczególności nie bądźmy wilkami dla naszych bliźnich, ponieważ post, o ile jest oddaleniem się od tego świata, od tego zgiełku, od tej propagandy i od tego, co złe i przyziemne, to nie jest nigdy oddaleniem się od człowieka. To jest przybliżenie drugiego człowieka do Pana Boga przez święty przykład z naszego życia. A więc zastanówmy się, czy nasz przykład życia buduje, czy rujnuje.